Nowa droga otwartego serca, dzień trzydziesty czwarty. Jak pięknie, że trafiliście w to miejsce. Ten podcast nazywa się Otwarte Serce i ma w sobie bardzo konkretne przesłanie. Jest miejscem spotkania i wolności. W ciszy otwartego serca. Takie serce jest gotowe na wszystko, co przynosi chwila obecna, co przynosi każdy moment. Jest to miejsce, gdzie każdy jest mile widziany i z radością witany. Tutaj możesz bliżej przyjrzeć się swojemu życiu. Może odkryjesz coś nowego, może czegoś się nauczysz. Jest to miejsce, które wzbogaca, otwiera, a czasem może wszystko wywrócić do góry nogami, a wtedy może się okazać, że do tej pory stałeś lub stałaś na głowie. I wreszcie możesz poczuć grunt pod nogami. Ja mam na imię Wojtek. Chciałbym, abyśmy razem wyruszyli w drogę. Mam za sobą wiele dróg misyjnych, jestem misjonarzem, ale chciałbym Cię zaprosić do wspólnego wędrowania, nie tyle przemierzając geograficzne szlaki, co podążając w głąb, w głąb serca, otwartego serca. Nie zatrzymujemy się w naszej drodze. Kroczymy dalej. Musimy spotkać jeszcze wiele niespodzianek, trudności, przeciwności, tajemnic. Chcemy odkrywać tajemnice naszego serca. Nie chcemy, aby rządziło tym sercem coś innego niż miłość, ale są inne siły, które pragną zawładnąć naszym sercem, które pragną przejąć kontrolę. Musimy być wrażliwi, kiedy takie momenty przychodzą. Dzisiejsza Ewangelia daje świadectwo takiego momentu. To nie tylko ludzki sposób myślenia, to nie tylko brak odwagi, by spojrzeć w słabość własnego serca, a dobrym sposobem na to jest przekierować swoje spojrzenie na innych, którym da się zarzucić słabość, a nawet ją w jakiś sposób udowodnić. Przekierować uwagę. To ciekawa taktyka, kiedy nie chcemy zobaczyć słabości własnego serca, będziemy szukać jakiegoś innego punktu odniesienia, czegoś, kogoś do oskarżenia, do odwrócenia uwagi od tego, co się dzieje w naszym własnym sercu. Spróbujmy zobaczyć te momenty, kiedy uciekamy od spojrzenia w głąb własnego serca, kiedy wolimy widzieć to, co na zewnątrz, kiedy widzimy odpowiedzialność innych, kiedy patrzymy i szukamy zamiast we własnym sercu, to gdzieś w innych, na zewnątrz. Nasze serce potrzebuje takiego troskliwego spojrzenia. Może warto zobaczyć to, jak bardzo wrażliwe jest nasze serce, jak bardzo delikatne, jak wielkiej wymaga troski i uważności. Może obraz tej kobiety bezradnej wobec tłumu i osądu i oskarżenia pokazuje również to, jak bezradne jest nasze własne serce, jak trudno nam się będzie przed takimi sytuacjami obronić, kiedy z jednej strony wina może być ewidentna, chociaż niesprawiedliwa, bo przecież ten grzech wymaga udziału dwojga ludzi, a tylko ona stoi przed sądem. To też pokazuje, jak niesprawiedliwe może być tego typu spojrzenie, jak bardzo zdominowani jesteśmy przez tego typu niesprawiedliwe spojrzenia, które nie traktują wszystkich jednakowo, które tworzą uprzywilejowanych. Przez tyle wieków tymi uprzywilejowanymi byli mężczyźni. To jest ich świat, którego teraz doświadczamy. Świat mężczyzn. Świat zbudowany na męskiej logice i zdecydowanie brakuje mu harmonii. Owszem, pojawiają się coraz bardziej widoczne elementy, które dążą do zrównoważenia, do harmonii, do dużo głębszej sprawiedliwości niż wcześniej. Ale rany z przeszłości są bardzo głębokie i trzeba ogromu miłości i wrażliwości, żeby te rany uzdrawiać. Widzimy to zarówno w tym opisie z Księgi Daniela, kiedy Zuzanna stoi bezbronna i bezradna wobec zawiści i podstępu. I dzisiaj ta kobieta z Ewangelii w podobny sposób, jakby przez tyle wieków zupełnie nic się nie zmieniło, zupełnie ten sam model widzenia świata. Przede wszystkim chcemy zobaczyć kruchość i wrażliwość ludzkiego serca i to, jak bardzo musi być chronione, jak bardzo potrzebujemy takiej ochrony, uszanowania wrażliwości ludzkiego serca. Każdego z nas. To już bez różnicy, czy jest to serce mężczyzny czy kobiety, ukształtowane na takich, a nie innych wzorcach. Potrzebujemy odkryć na nowo tę równowagę między odważnym męskim sercem, które postawi w świetle sprawiedliwym, tak jak czyni to Jezus dzisiaj, odwracając uwagę i kierując ją we właściwą stronę, czyli nie na zewnątrz, a do wewnątrz. Popatrz na swoje własne serce.
Popatrz, co w nim jest i całkowicie wtedy zmieni się Twój obraz świata, Twój obraz rzeczywistości. Potrzebujemy takiego wewnętrznego spojrzenia. Potrzebujemy odwagi, męskiej odwagi, ale i żeńskiej odwagi i wrażliwości, by móc popatrzyć w swoje własne serce, by móc zobaczyć w nim zarówno to, co piękne i szlachetne, jak i to, co trudne i smutne. Możemy rozwijać to, co piękne i szlachetne i możemy uzdrawiać to, co poranione i słabe. Ale kierunek spojrzenia może być tylko jeden, nie na zewnątrz, nie na innych. Tam nie mamy nic do zrobienia. Możemy tylko we własnym sercu. Chcemy uszanować wrażliwość naszego serca. Chcemy zobaczyć, gdzie jest zraniony. Kobiece serce poranione jest mocno i męskie serce również. Wiele w nim nieczułości. Jedno i drugie, męskie i kobiece serce potrzebują lekarstwa. Jest w nim całkowita zgoda na kruchość, na słabość, na bezradność. Jest lekarstwo, które potrafi poranione serce uzdrowić i uczynić go na nowo sercem mocnym, sercem odważnym, a jednocześnie wrażliwym, gotowym. Ta bezwarunkowa miłość ma swoje źródło. My je już znamy, my wiemy, dokąd się zwrócić. Nie musimy daleko szukać. To źródło jest w każdym z nas. I może to właściwy moment, aby pochylić się nad swoim własnym sercem, aby zobaczyć jego zranienia. Ile razy było niesłusznie oskarżone, potępione, odrzucone, a nawet zagrożone śmiercią. Ale przychodzi miłość, która uzdrawia, która wyzwala, która przemienia i chcemy się w tej miłości zanurzyć. To jedyna droga, by uczynić nasze serce na nowo mocnym, pięknym, odważnym, gotowym.